W gminie Suchy Las Dzień Kobiet od lat obchodzony jest w sposób szczególny i nic w tym dziwnego. Święto to jest doskonałą okazją, by jeszcze wyraźniej i jeszcze mocniej podziękować paniom za to, że są. Z kamerą odwiedziliśmy trzy imprezy przygotowane specjalnie dla pań. Na początek Dzień Kobiet, który odbył się w Centrum Kultury i Bibliotece Publicznej w Suchym Lesie.
Sucholeski Dzień Kobiet organizowany przez Zarząd Osiedla Suchy Las Wschód z pomocą Zarządu Osiedla Suchy Las i Koła Gospodyń Wiejskich w Golęczewie.
Dla pań przygotowano wiele atrakcji, m.in. porady dietetyczne, porady kosmetyczne, degustacje kulinarne czy na przykład minisesje zdjęciowe. To pierwsza impreza wspólnie organizowana przez osiedle Suchy Las i Suchy Las Wschód.
Jest to pierwsza taka inicjatywa i mam nadzieję, że nie ostatnia. Zawsze twierdziliśmy, że Suchy Las i okolice, cała nasza gmina to jest jedna wielka rodzina i na tym bazujemy i tak chcemy dążyć do tego, żeby wszystkie imprezy były wspólne.
W pomoc w organizację Dnia Kobiet w Suchym Lesie włączyły się niezawodne panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Golęczewie, które jak zwykle przygotowały słodkości.
Zostałyśmy zaproszone na dzisiejsze święto Dnia Kobiet tutaj do Centrum Kultury w Suchym Lesie. Przygotowałyśmy ciasta, wszystko oczywiście domowej roboty, żadnych spulchniaczy, także wszystko smaczne.
Paniom taki sposób świętowania zdecydowanie przypadł do gustu.
Spotykamy się z paniami w różnym wieku, z różnego środowiska, z różnych miejscowości na terenie naszej gminy. Myślę, że też są również panie z Poznania. Jest nam miło, jest sympatycznie, jest potrzeba, przede wszystkim jest potrzeba spotkań się nie tylko w dniu dzisiejszym, czyli 8 marca, ale spotykajmy się w innych okolicznościach.
Mniej jest takich okazji właśnie dla spotkań tylko i wyłącznie dla pań, choć jakieś tam cukierki męskie się <laughs> również pojawiły. Ale myślę, że warto o tym pomyśleć wśród zarządów osiedli, żeby organizować takie spotkania częściej.
Dzień Kobiet w Suchym Lesie zakończył się losowaniem nagród ufundowanych przez sucholeskie firmy oraz filmem pod tytułem Pozycja obowiązkowa.
Kolejne spotkanie z okazji Dnia Kobiet odbyło się w Golęczewie.
Spotkaliśmy się dzisiaj z okazji Dnia Kobiet, już po raz czwarty w Golęczewie. Razem z Golęczewiankami organizujemy takie spotkanie dla nas, ale też dla wszystkich mieszkanek Golęczewa. Zaproszenie przekazałyśmy już 14 lutego w ramach akcji serduszkowej w Golęczewie. No co tutaj na panie dzisiaj czeka? Mamy poczęstunek z kawą, teraz aktualnie trwa pokaz kosmetyczny, potem będą jakieś atrakcje, występ, a na koniec jak co roku pokaz filmu, pewnie takiego, przy którym wyciśniemy parę łez.
Podczas spotkania w Golęczewie nie zabrakło niespodzianek, a w zasadzie jednej, ale za to jakiej. Honorowy członek Koła Gospodyń Wiejskich w Golęczewie Arkadiusz Bryś postanowił umilić paniom wieczór piosenką.
Na jednego mrugnę oczkiem, fajtuj, fajtuj, faj. Na drugiego trącę boczkiem, fajtuj, fajtuj, faj.
Panie z Koła Gospodyń Wiejskich Golęczewianki zarówno na spotkaniu w Suchym Lesie, jak i w Golęczewie kwestowały na rzecz Adriana, by wspomóc go w rehabilitacji. Ostatnie spotkanie z okazji Dnia Kobiet, które odwiedziliśmy z kamerą, odbyło się 10 marca w Biedrusku.
W dniu dzisiejszym Zarząd Osiedla Biedrusko wspólnie ze Stowarzyszeniem Biedrusko i dzięki uprzejmości właścicieli Pałacu w Biedrusku zorganizował Dzień Kobiet. Wprawdzie dzisiaj Dzień Mężczyzny, ale to właśnie mężczyźni w sposób szczególny chcą uczcić ten Międzynarodowy Dzień Kobiet w Biedrusku.
Spotkanie rozpoczęło się od poloneza. Poloneza poprowadził zespół folklorystyczny Goślinianie.
Jak zwykle, jak co roku, na zaproszenie naszych przyjaciół z Biedruska, zespół folklorystyczny Goślinianie przyjechał tutaj, aby wspomóc i wspólnie świętować Dzień Kobiet.
Po wspólnym tańcu odbyła się druga część uroczystości pod tytułem Gdy poezja bywa kobietą. Za oprawę artystyczną odpowiedzialna była jak zwykle Grażyna Kobyłka.
Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będą kiepskie. Być kobietą, bo kobiety są występem zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Ach, kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę, kiedy piorę ci koszulę albo naleśniki smażę. Szada kara kariara, szada kara kara karira.